On mnie ducha, a ja jestem sucha.
Czemu was suchego karalucha?
Jestem sucha jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska.
O, siema Kamil.
O Twitch czy Kick?
Wiesz co, nie można teraz na Twitchu mówić słowa kick jak coś.
Okej.
Chyba. Kopniak trzeba mówić, jak chcesz. No, są jakieś nowe zasady.
Dobra, ale na Twitchu jesteś?
Tak, ja na Twitchu, tak.
Dobra. Dobra, no to tylko po prostu zrobię tam czy Twitch.
No.
Ale to słyszałem od...
No, od wczoraj są jakaś streamerka już dostała chyba bana na jeden dzień. Można mówić?
Ale to za przypięcie na czacie pewnie, no nie?
No, za reklamę, no nie wiem, czy za samo słowo wypowiedzenie może nie jest w sumie?
Lepiej nie.
No. Można mówić, nie można reklamować. Aha, no dobra, czy jak powiem K-Worda.
Ja wolę nic nie ten.
Dzisiaj robiłem zestawienie zarobkowe z Kopniaka i z Twitcha w ogóle. Nie wiem, czy oglądałeś, pewnie nie. Pewnie nie.
I co?
Za 120 godzin na Kopniaku zarobiłem, od kiedy przeszedłem na Kopniaka, 10 tysięcy złotych przy średniej widzów 350, a średnio za 160 przestreamowanych godzin na Twitchu mam dolarów 400 do 600. Tak to wygląda. Przy większej liczbie godzin.
Czyli faktycznie kopniak.
No. Wystarczy, że przejdziesz raz, posiedzisz tam parę dni, no.
Zatrzymaj na chwilkę.
Wystarczy, że ktoś tam raz przejdzie, nawet ty zrobi parę streamów, zobaczy ten, to już tam będzie siedział.
Ja muszę z Nightbota wyjąć. Już nie ma.
Powiem tak, to jeżeli ma ktoś jakoś za granicą, to tym osobom współczuję.
Sorry Twitch, I deleted from the bot. I forgot about one comment. To na wszelki wypadek przeprosimy, żeby nie było. Już chyba nie mam nic, no nie? Ja miałem jeszcze na bocie, na jakby ktoś wykrzyknik ten, no nie? Ale już wyjąłem przed chwilką, bo mi widz nacisnął. Żeby widz bana nie dostał, ty.
Wiem, całkowicie
Żebyś ty bana nie dostał teraz za to. <laughs> Aerat. Gra z nami Sezania czy nie?
Nintendo ratuje Switcha.
Krótka piłka.
Szczerze. Ray Botes jest jedna, która tak mi się...
Halo, Sezania. Grasz kurwa z nami czy nie? Bo pytałaś czy Eune czy West, więc pewnie chciałaś zagrać. Jowishi pewnie nie ma.
BT dała fajny.
Tutaj. Dawaj, startuj proszę.
Nie powiem widzowie Kamilowi nic, czego on nie lubi, go sprowokuję nawet na zmutowane mikro. Nic nie gadam.
Ostatnio próbowali mnie na ciebie nabejtować, że z Bartkiem i z Kubonem mi dupę o***ałeś.
No, mnie próbują zbejtować na pewną osobę, żebym powiedział, ale nie będę.
A na kogo cię próbują zbejtować, bo domyślam się chyba.
No to <laughs> się dobrze domyślasz, no. No, robią wszystko, żebym wypowiedział, no.
A literka pierwsza?
No chcesz, to powiedz, kurwa. Co to jest, kurwa? Tak naprawdę, jeśli ma być 4, to koło chuj mi on lata. Po prostu czasami przesadzają po prostu i dlatego tak, wiesz, robię.
Nie no, i tak.
Bo za dużo tego jest po prostu.
Ktoś coś napisał złego?
Znaczy się pytałem właśnie, czemu jak reklamują tą stronkę, to dajesz tylko tam na 3200, a nie perma na przykład.
A!
Ciekawo się pytam, nie bejtujecie ani nic, tylko tak ciekawy jestem, chciałbym twój punkt widzenia znać po prostu.
Co, ja za słowo po prostu świnia mam timeout 3200 sekund.
Okej.
Nie permuję za to, jak ktoś o świniach mówi, tym bardziej, że no na kopniaku streamuję, to się już aż no, nie za bardzo przejmuję. Ktoś w tym kierunku próbuje, no wiesz, to kuczyć mi, nie?
W sumie racja. Koleżaneczka cię przywitała.
Która?
Cezania?
Cześć Sezania, witam ciebie cieplutko.
No fajna, w porządku bardzo dziewczyna. Ale ja wiedziałem, co czat lubi, od razu patrz, od razu mordki, patrz, patrz, zobacz.
No.
Kurwa, uderz w stół, a nożyce się odezwą. Was też, widzowie, uwielbiamy. Macie buziaczki.
Ode mnie też macie. Jak coś, to ten challenge chyba sobie po projekcie morskim na chillku zrobimy, nie?
Na spokojnie, bez pośpiechu, nie ma co się męczyć też.
Kamil. No. Cieszę się, że mam jakąś zajawkę ostatnio. Zajawkę mam, inspirację, cieszę się, że coś robię. Taką rolkę nagram, to jakiegoś IRL-a, to jakiś projekcik.
Wypierdalaj,
Nawet jak to nie, to i tak.
wypierdalaj, wypierdalaj. To jest taka da? Wiedziałem, od razu wiedziałem, aż mi się śpiewać zachciało, kurwa.
No ale tak jednorazowo, że jest jakieś koncerty, no to Tomorrowland jest top 1.
Dobra, mam dosyć. Chłop flesznął, żeby oddać heala przeciwnikowi, rozumiesz?
No to musiał Giga naprawdę słabo zagrać. Ty, chyba chłop poszedł na awka. No to przynajmniej już nie... A nie.
Dobrze, niech Fidował nie będzie.
A nie. Jednak gra. Na głąbów nie sieją, jak to się mówi.
Nie, jest jednak. On feeduje specjalnie ten gościu.
To Caitlinka?
Tak.
Nie, widzę, zagrałem jak bot. Bot Blitzcrank, ty. No amator, amator. Ale szczerze na... Tak serio. Ja jestem amatorem Darka. Nawet na main randze. Ci wkurwia. O tak sobie będziemy powoli expić.
Ja już na bota nie idę. Niech kurwa fidują do zera i potem report, żeby bana dostała.
O!
To ginie zaraz. No też widzę, że bardzo mądry. Do ciebie podszedł.
Wystraszył się ptaka, ty.
Tak. Teraz go kometą zabiję. On już nie ma jak uciec.
Dobra.
Już nie ma jak uciec jak coś.
<laughs> Widziałeś tego flesza? No, masz asystę?
Tak.
Dobra, git, WP ty. Dobrze. Widz się pyta, czy spotkałeś kiedyś łosia. No, siedź ze mną na Discordzie.
Dokładnie tak.
Pamiętajcie, łoś może zjeść sołtysa.
A taki łoś, co siedzi ze mną na Discordzie, nawet gówno może zjeść.
No.
<laughs>
Najlepsze z orzeszkami. Gówno żarty. Temat gówna, jesteśmy na Twitchu.
Tak, tak, gówno like.
Czy ja wpierdolę gówno? <laughs> Nie, wpierdolę. Chyba nikt nie wierzy, że ktoś wpierdolę gówno. Tak nieironicznie.
No.
Nie, no ja to padnę. Ja nie mogę się bić. Chyba że ty go.
Dobra, dobra. Dawaj, musisz go robnąć raz. No niestety. No on jest nafidowany 4-1 z bota.
No. No ja nie mam flasza, nie mam jak podejść. O.
Niestety, gówno nafidowało 0-3, kurwa, Varusa.
O, bez resetu sobie, trudno. Ja ale zagrałem jak gówno. Zagrałem jak NPC z Obliviona. Masz go.
Nie.
Nie, nie, cię.
O, nafidowany jest, kurwa.
Czekaj.
Przyspieszenie, gonisz go. Bij się, nie bój się, nie bój się. Za 7 sekund strzałkę walę.
Za dużo Varus pije.
Kurwa.
No ja dostaję one shota od tego typa.
Kurwa.
Mnie Varus one shotuje.
Teraz się zaczyna.
To run. No.
Widzowie, nie wnikajcie w to, co się wydarzyło.
Kamil to teraz myśli o piosence, o niczym innym.
Chcesz się dowiedzieć, jaka to jest, czy...
No.
To Shazama polecam.
Nie działa właśnie na tą piosenkę.
Nie ma to łatwa gierka do wygrania. Fiorą byłoby mi łatwiej tego Varusa docisnąć, ale Dariusem no...
Nie wiem, co to za piosenka.
Ale bym ładnie to zabił.
Smutno mi.
Mam, Kamil, zapalenie mięśnia, nie w ręce, albo coś takiego.
Też mam.
Szczerze, może zapytamy tego Artimo, bo on jest fizjoterapeutą.
Czatu GPT w sensie?
Nie, Artimo jest fizjoterapeutą, więc może będzie wiedział, albo Tomasza Strojnego.
A mi już prawie przeszło. Mogę się prawie dotknąć ramienia. O ty, chyba wolałem normalną maszkę. Ładniejsza jest. O ty, tato wygląda, jakby wysrali się na nią, ty.
Ej, nie, to wyglądasz trochę, jakbyś Gothica odpalił i znalazł z tego.
Ej, ja to lepsza jest ta standardowa, człowieku, ty.
Nie, ale ta Aszka ma taki vibe, jakbyś miał trzeci level w Gothicu, znalazł pierwszy lepszy łuk i kupił sobie skórzany pancerz, ty.
Rel.
Znasz Gothica, czy nie?
No, gram w Kroniki Myrtany.
No. To polecam ci New Balance.
Co to kurwa jest? Buty? Plecak miałem kiedyś New Balance'a. Ja pierdolę. To ty, jakby na trzecim levelu łuk znalazł, kurwa, jakiś.
To Sparki musisz Kamila zapytać.
Co się stało?
Widz się pyta, dlaczego Kopniaka nie lubisz tak za bardzo, albo nie chcesz tam streamować.
Gdyby nie Twitch, to by mnie nie było. Przyzwyczajenie, szacunek, lojalność, nie wiem.
No ja też
Głupota.
bardzo lojalny byłem, nie? Jeden z najbardziej na całym Twitchu. I przyszedłem na Kopniaka, jak była pierwsza oferta, nie przyszedłem na Facebooka. Byłem jedną z najbardziej lojalnych osób, ale trzeba myśleć przyszłościowo, nie?
Kurwa, ci idioci, kurwa, cały czas piszą o tym Tubsonie, przecież to kurwa Luki, kurwa, Demons, kurwa, Shini i cała ekipa ludzi, kurwa, mi pomogli, a nie jakiś kurwa człowieku kondon pęknięty, ty, no ogarnijcie się, kurwa, wreszcie. Bo to działa w drugą stronę, bo żeby nie ja, to ten chłop by siedział dalej na 10 widzach i grał, kurwa, w gówno gierki. A tak przynajmniej może se o mnie pogadać i kurwa mieć widzów, bo tak by nawet nie wiedział, o czym pierdolić. O, pierdolę. Ja jestem stiltowany, a Brusik 03 na... Kurwa.
No ma platynę 1, no coś tam umie grać, no. Gówno matchup totalny. Gówno matchup i trzy ganki od Kaziksa, no. No trudno, żeby platyna sobie nie poradziła na jakiegoś washed up T4 playera.
Nie wiem, Kazik to tu kampi tego bota. Bańkę, bańkę, łap.
Nie, nie mam ochoty na Song Requesta. Nie chce mi się spery słuchać. Jak byłyby zachowane jakieś zasady w Song Requestie, spoko, ale stream elementy są pobugowane, nie da się tej piosenki zbanować, nie wiem dlaczego. Nie chce mi się słuchać i skipować. Czemu projekt bezdomny? Ja wam tylko powiem taką ciekawostkę, że jest giga zainteresowanie polami kempingowymi nad morzem, że bardzo dużo ludzi jest. To nie jest jakiś projekt bezdomny. Bezdomni w namiotach mieszkają. A zrobicie z overem szermierkę na knangi w namiocie? Możemy zrobić, ale po prostu Remek by dostał solidny wpierdol w tej dziedzinie. Tylko Arkwell by mnie pokonał, tak szczerze.
Tem?
Z Arkwellem bym nie chciał iść walki na szable, bo tu bym przegrał. Ale resztę to easy. Klap, klap. Weź mammon ze sobą? No jakby mammon chciał, to jest zawsze zaproszony. Nad morze, nad morze.
Kogo?
No ty, jakbyś chciał jechać.
Gdzie?
Nad morze.
Ach, już widzowie cię sprzedali, żeś mnie zapytał, bo ci Kubon kurwa dał dupy.
No Kubon, Netrodal też byli z polecenia, tak więc... No na początku chciałem jechać w 4 osoby, więc tak jakby no trudno, żebym wszystkich zaprosił z Twitcha.
O.
Dużo mam znajomych. No ale jakbyś chciał jechać nad morze na 3 dni, to wpadaj.
Cześć Hardowek, siemaneczko.
Będzie fajnie. Matomik nie wiem nic o czymś takim, a jak daj, to daj dowód. Nie wiem. To co za kultura, gdzie kobiety się traktuje jak kozy, no jeśli tym kobietom to nie przeszkadza i one tak chcą i taka jest ich kultura, no to niech mi to nie przeszkadza, no. Jakby moja sprawa. A kim ja jestem, żeby w ogóle jakoś próbować zmieniać czyjąś kulturę, no jestem rasistą i tyle.
Nie chce mi się tego pierdolenia słuchać. Ja se temat znalazł, ty.
Głupoty gadam? No dobra, dobra, to zamykam mordę.
Co mówisz? No trochę pierdolenia bez sensu, aż się zmutowałem, bo nie chciałem się tego słuchać.
Nic, nic. <laughs> No dobra.
Takie tematy poruszasz, że ja aż się za głowę złapałem, ty.
Nie no, powiedziałem, że nie lubię
Ja wiem, co powiedziałeś, dlatego się no, to było jeszcze spoko, ale rozkminianie na ten temat później, te wszystkie wywody i kurwa, cała geneza i historia to takie trochę bez sensu. Tym bardziej, że na pewne rzeczy nie masz w ogóle nawet wpływu. Po prostu tak musi być i koniec. To tak jakbyś rozkminiał, czemu kotlety schabowe się w Polsce je, albo gołąbki. No po prostu tak jest i chuj. No, tak byś kurwa widocznie musi i nie zmienisz tego. No a nawet jakbyś chciał zmienić, to wątpię, żebyś to zmienił.
Może jestem odklejony, ale często czasami wychodzą czempiony, które po prostu wkurzają cię. I tyle, no. I twórca K'Sante ma jeszcze inne postacie, które irytują. Tak słyszałem.
Które?
Nie pamiętam, musiałbym sobie przypomnieć, ale nie wiem czy... To może jakiś widz będzie wiedział.
Podejrzewam, że Mel.
Nie, Mel nie. Kurde, nie pamiętam. Po prostu nie jestem fanem twórcy K'Sante. O, Ambessa, nie? Ambessa, K'Sante i Yumi. Yumi jest jeszcze spoko, bo jest łatwą postacią. Dziewczyny co mogą poklikać, jak mają się nie radzą w tej grze, ale powiem tak, no ja nie lubię Ambessy i K'Sante. To znaczy, nie mówię, że K'Sante jest broken, jest zbalansowany. W miarę okej, ale umiejętności są no denerwujące po prostu. To myślę, że
No, ograli mnie, bo jakieś gówno misa nie dało, no co poradzę ci na to? A, zostawili mnie. Biegłem do was pomóc, ty uciekłeś się do góry, oni se poszli na topa i zostałem sam na dwóch gości i mnie O, poddali się.
dalej.
Silny jesteś.
Deal. Zagram Sivir, a jak będziesz niezadowolony z mojej gry, daję ci 2 subiki. Co ty na to? Ja dotrzymuję słowa.
Jebać te dwa suby, wolę być zadowolony.
A mogę zagrać z tobą Sivir na bocie, bo mam taką...
Możesz zagrać ze mną, ale nie Sivir.
Kurde, no dobra.
Message na chuj te wiadomości głosowe, tak tego
Człowiek, to myślałeś, że dam dupy za dwa suby? Pierdol się, tyle
Ale ja dobrze, ja jestem dobry na Sivir, no.
nie słuchasz
Ta, taki dobry na Sivir, jaki dobry byłeś kurwa na tym. Czym ty to kurwa grałeś na tym topie? Oj, dobry będę, dobry. I 3 na chyba 11 zrobiłeś. Czym ty kurwa grałeś? Przyznaj się, czym wtedy taki dobry byłeś na tym topie?
Nie pamiętam.
Jakiś dziwny pik żeś kurwa dupy wziął na tego topa.
Ty no nie mam innych AD carry, na których bym się czuł teraz komfortowo, tak szczerze, poza Sivir. Nie.
Ty, a umiesz kurwa grać jakimś apekiem?
Apekiem?
No, to pod połka zagramy.
Brandem.
No.
Brandem umiem. Od godziny mu piszę, żeby sprawdził konsekwencje organizacji wyjazdu podczas retrogradacji Merkurego, a on sprawdził, co to retrogradacja. Nie wiem, spytam czatu GPT, co to jest. Wyjazd nad morze podczas kongregacji Merkurego, czy jego retrogradacji nie musi być katastrofą, ale według astrologii może wiązać się z pewnymi wyzwaniami. Oto możliwe konsekwencje takiego wyjazdu. Problemy z komunikacją, trudnościami w podróżach, awariami technologii, nieporozumieniami. Opóźnienia pociągów. Technologia. Niespodziewane zmiany pogody lub planów. Dobra, jechać tam.
Graj czym chcesz już, chuj. No, niech ci będzie, no ja cię po prostu poprosiłem, żebyś nie grał Sivir, no.
No pomyślałem o Jinie, żeby Jinem zagrać jak tej Sivir nie.
No to zagraj Jinem, jeśli lubisz, no. Ja tylko poprosiłem, żeby nie Sivir, bo nie lubię.
No dobra, to ja poproszę Nautilusa do Jina.
A ile Wicka ma lat, to ci powiem, czy pojadę, czy nie.
To jest najlepszy support dla niego i ogólnie lubię Nautilusa, uważam go za fajnego supporta.
O kurwa, fajna, wiekowa Wicka. On nie pojadę na ten. Wiesz, taki może być ludzik do tego?
Może być.
To nie jesteś usatysfakcjonowany z mojego wyboru?
Jest dobry. Chociaż wolę Nautilusa, idę się uczesać, zaraz jestem.
Uczesać się idziesz? Uuu.
Ty, wygrywamy level 1. Chodź, chodź za mną, Kamil. Agresywnie.
Okej. Agresywny Alex. Kameruje się.
Masakrujemy ich level 1.
Jeszcze mi drogę zachodziłeś i myslowałeś, taki kondom jesteś.
Pęknięty, sorry.
Random Kondom TV. <laughs>
Chyba nie wejdą, tu musieliby być giga głupi.
O kurwa. Przestraszyłem go specjalnie. Ucieknij.
Ja
To mogę ja, może mogliśmy bić tego samego, wiesz. Jest koło mnie i papik. Masz go. <laughs> Pięknie. I on też. Pięknie, Random Alex TV, kur. <laughs> Cześć Anonim. To ona chyba uciekła. Speszyłem ją. Speszyła się laleczka. Pyk, pyk.
Nie, no.
Zaraz walę mu klatkę, ucieknij. Mówiłem, kurwa, ucieknij. Nie, jeszcze musiał autoataczek dać. Musiał ten autoataczek. Po prostu musiał, no. Nie mógł inaczej.
Killing spree.
Patrz, co się dzieje, patrz.
Czekaj, no. Dawaj.
Kurwa, mać. Ja nie sądziłem, że ty ulti otworzysz, kurwa.
Ja w sumie taki miałem plan.
No kurwa, autoataków ulti na koniec. Bo tak nie miałeś zasięgu, żeby już autoataki dać potem.
No też się tam nie śmieję. Ja pierdolę.
Co ty odpierdolisz tymi?
Nie wiem, no trochę tilted jestem, wiesz?
A to co ja mam powiedzieć, jak widzę, że się respisz, giniesz, respisz, giniesz, respisz, giniesz, respisz, giniesz.
O kurwa, mam swiftnessy, typ ma zwykłe skarpety, no co jest?
Ale ma kurwa cały item zrobiony, który jest broken dosyć.
To ten motyw i podleje.
No ale jest szybszy ode mnie, no.
Ale piękne ulti ktoś tu rozdał pod turetem. Widziałeś? Poświęciłem się za 3 kilki, kurwa.
Ładnie.
Co?
Mówię, że ładnie.
A zrozumiałem nie. Takie smutne, nie.
Nie, lekko tilted jestem, no.
Spoko. Ja też sobie żartuję, spokojnie.
Bo ja nie mam problemu, jak naklepie mnie platyna Emerald, ale kurwa, to już jest znęcanie się nade mną, a nie wygranie ze mną na linii.
A to poćwicz, kurwa, żeby być lepszym.
Kurwa, na platyna Emerald, biorę to na klatę, ale on się nade mną kurwa znęca. Kończę po tej. Jebać. Dobra, ja uciekam, Kamil, trzymaj się.
Trzymaj się, siema.
Możemy coś jutro przyszpącić z rana.
Luzik.
Pa, pa!
Jo.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, kondomki.
Tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak być z nią.